Oceniamy finały Ligi Mistrzów.
Który najlepszy?
Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki.
Cześć.
Niedzielny finał zbliża się wielkimi krokami. Finał pomiędzy dwoma firmami, PSG a Bayernem. No i naszło nas z tej okazji na pewną refleksję, który z tych finałów, który oglądaliśmy, od cudów w Stambule, był najlepszy, a który był najgorszy. No i wpadliśmy na pomysł, żeby uszeregować je sobie na bazie bardzo popularnej ostatnio układanki, no od najlepszego do najgorszego finału, wszystkie od 2005 do 2019 roku.
Stopniowo.
Zanim jednak zabierzemy się za to zadanie, Krzywy przypomni.
Tak jest. O wszystkich linkach w opisie, tam Instagram, grupa na fejsie, także możliwość wspierania nas, a także subskrypcję. Zachęcamy do klikania, zbliżamy się do 100 tysięcy. Na początek, dlaczego od 2005 roku, Adam?
No to jest w zasadzie taki bardzo, ale to bardzo kluczowy moment w naszej pasji, którą dzielimy wspólnie.
Tak.
No dlatego, że to był finał, który zapamiętało każde dziecko urodzone w latach 90. i po prostu tak wyraźnie zapadł nam w pamięć, że od tego momentu zaczynamy. Można było zacząć nieco wcześniej, nawet 2002 roku, ale uznaliśmy, że najbardziej szczere będą te emocje 2005 roku z 2005 rokiem związane, dlatego właśnie zaczynamy od finału w Stambule.
Tak.
Jeszcze jedna ważna informacja, to jest oczywiście nasz subiektywny ranking, przypominamy o tym, jeżeli macie jakieś obiekcje co do niego, to dajcie oczywiście znać w komentarzach, możecie oczywiście zawrzeć tam również swoją argumentację, na którą z chęcią odpowiemy.
No to nasze. Mhm. Tak jest.
No to co?
Decyzję podejmujemy wspólnie, będziemy dyskutować, ale myślę, że pójdzie dość gładko.
Tak. Dokładnie. No to co?
No to co?
Lecimy od początku, ja biorę sobie myszkę, będę operował naszym rankingiem.
Myszkę tutaj.
2005 rok, to jest formalność. Uznaliśmy już z Krzywym przed nagrywaniem tego materiału, że jest jeden finał, którego nie należy ruszać.
Mimo, że w końcowym rozrachunku nie za bardzo mi się podobały wyniki, to trzeba przyznać, że naprawdę najwyższa możliwa ocena tutaj musi być.
Tak, no ja tutaj nie będę się zgadzał z tym, że nie zgadzały mi się z moimi przewidywaniami, czy też pożądanymi rozstrzygnięciami ostateczne wyniki, bo powiem szczerze, że delikatnie sprzyjałem Liverpoolowi, faworyzowałem w tamtym finale zespół Jurka Dudka, no ale przede wszystkim tyle ikonicznych momentów, ten powrót, który można opisywać na 1500 różnych sposobów, dogrywka z fantastyczną interwencją Dudka po strzale Szewy, te karne, nie no, wow, wow.
Mhm. Nie no wiadomo, ja wtedy jeszcze jako dziecko nie identyfikowałem się aż tak mocno z United, zresztą później to miało miejsce. Ja wtedy kibicowałem Polakowi, więc też wiadomo, że byłem wtedy za Liverpoolem, więc wspomnienia dobre są.
Dokładnie, no to co? 2005 rok i finał w Stambule ląduje na najlepszym, najbardziej wykwintnym, zaszczytnym miejscu podpisanym piątką.
Mamy check. Mhm.
2006 rok, tutaj trochę prywaty.
Tutaj właśnie.
Dyskutowaliśmy na temat tego finału i ja przyznam szczerze, uważam to za jeden z ciekawszych finałów, który był, no, że tak powiem, pełen różnych incydentów.
Tak. O sporo rzeczy można zahaczać w kontekście właśnie tego finału, zdecydowanie.
Dokładnie. Moim zdaniem ten finał z oceną 4 się broni.
Tak też właśnie chciałem go usadowić.
Po pierwsze, dlatego, że No były tam zwroty akcji, były tam nerwy zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, było obgryzanie paznokci, był finalny płacz, były sytuacje Arsenalu, których ostatecznie zespół kanonierów nie wykorzystał, Titi z dwoma dobrymi sytuacjami, Freddie Ljungberg jeszcze miał okazję, były spore kontrowersje, bo gdyby przy bramce, inaczej nie, bo to nie była bramka, gdyby przy wykluczeniu Jensa Lehmanna norweski sędzia Terje Hauge nie wyrzucił Niemca z boiska, zastosowałby korzyść, Ludo Giuly strzeliłby bramkę, ten mecz mógłby zupełnie inaczej wyglądać.
Mhm. Mhm. Tak. Mogło się potoczyć co inaczej się potoczyć.
Może nieco mniej dramaturgii by było w tym spotkaniu.
I byłby słabszy.
Może Arsenal bardziej by z tego skorzystał. Na pewno trudno jest wyrokować, jak to wszystko by się poukładało.
Mhm.
Finalnie jednak tej dramaturgii, tego obgryzania paznokci, o czym już powiedzieliśmy, było sporo. Dlatego moim zdaniem czwórka się tutaj broni, Krzywy, chyba się ze mną zgadzasz.
Ja się przyznaję jak najbardziej, tak.
Poza tym jeszcze ta symulka klasyczna Emanuela Eboué przy tym rzekomym faulu Pujola, kiedy Titi później wrzucał na głowę Sola Campbella, tam też było dużo, dużo kwasu z tym po stronie kibiców Barcelony oczywiście on się pojawiał.
Mm.
No nie, no ciekawy moim zdaniem finał. Poza tym, tak jak powiedziałem, względy sentymentalne, prywata, bardzo ten finał wspominam. Oczywiście bolał mnie przez długi czas i boli do dzisiaj, no ale cóż zrobić.
Wynik, tak.
2007 rok, zemsta Milanu.
Mhm. No i tutaj no to już nie są aż tak obfite w emocje finały, tak mi się przynajmniej wydaje.
No nie, nie zapadł ten finał.
Bramki takie troszeczkę...
Oczywiście z perspektywy czasu, kiedy odkrywamy sobie niektóre finały, dostrzegamy pewne niuanse, które umknęły naszej uwadze wtedy.
Nie to powiedzieć, że z przypadku oczywiście. Tak, wtedy.
Oczywiście, tego się nie da ukryć, ale jest jeden wątek, który moim zdaniem ten finał wpycha poniżej czwórki. Mianowicie, nie wiem, do momentu tej wrzutki Pennanta z rzutu rożnego i tej bramki Kauta, to mimo wszystko Milan wyciągnął wnioski z finału z 2005 roku w Stambule i nieco bardziej taki dojrzały był.
Mecz pod kontrolą Milanu. Tak.
Prezentował się jako nie chłopiec w trampkarzach, który nie wie, co ma zrobić na boisku, tylko taki senior, który to spotkanie względnie kontroluje. Te bramki przeciętnej urody, umówmy się, zarówno bramka Kauta, bramka Pirlo to jest po prostu, no inaczej, bramka Pirlo w cudzysłowie, plecami zabrana przez Inzaghiego, mogłaby nie paść, gdyby nie ten Pipo, który tam interweniował.
Znaczy bramka powinna być Pirlo, tak jakby, no. Inzaghiego. Mi się podobała druga bramka Inzaghiego, to był taki typowy list pola karnego, właśnie Pipo.
Tak, i typowy super Pipo Inzaghi.
Na granicy pola spalonego.
I ta celebracja przy tej chorągiewce rożnej.
Piękne zagranie, tak. I Kaka bodajże jeszcze podawał, więc to już w ogóle.
Ale dobra, chyba mimo wszystko trójeczka. Jeszcze względy sentymentalne, tutaj Maldini podnoszący puchar za Ligę Mistrzów.
Tak.
I moim zdaniem to też tak domknęło fajną epokę z Paolo Maldinim, dlatego trójka jak najbardziej.
Mhm. Tak.
To jest jeszcze dobra ocena, umówmy się. Trójka jest w porządku, taki okej.
Ale to jest taka trójka bliżej dwójki niż czwórki, bym powiedział.
Też.
Ale no trójka ostatecznie jest.
Ja bym się zgodziłbym się z tym. 2008 rok i uwaga, tutaj debata.
Słuchajcie, debata. Ja wiadomo dlaczego Chciałbym tutaj postawić na piątkę.
Ja chciałem czwórkę dać.
Ale słuchajcie,
I chcę w sumie nadal, ale może Krzywy mnie przekona.
to ile się działo w samym regulaminowym czasie gry, to jedno. Bramka piękna Ronaldo, do tego bramka dedykacja dla zmarłej matki Lamparda.
Zgodzę się. Zgodzę się. Znaczy w sensie, no, nie zgodzę się z dedykacją, tylko z tym, że to był ważny moment.
No ale ważny moment. Do tego niezliczone sytuacje po stronie Chelsea, jak i United i w doliczonym czasie gry, przepraszam, w dogrywce, jak i w regulaminowym. Poprzeczka Lamparda, słupek Drogby, Terry wybijający piłkę praktycznie z linii bramkowej po strzale Giggsa, Carrick, który praktycznie miał przed sobą tylko Czecha i strzelający, no wiadomo, po boku, ale Czech broniący to w jakiś ekwilibrystyczny sposób. Do tego w dogrywce, właśnie dobrze mi przypominasz, Drogba policzkujący Vidicza i czerwona kartka ostatecznie.
Moment, w którym to John Terry musi podejść do karnego, ponieważ Drogby nie ma na boisku decydującego.
Decydującego. Tak.
Gdyby Drogba był, mogłoby się to inaczej potoczyć.
Ronaldo, który był bohaterem dotychczas, nie trafia karnego. Ten słupek.
Anelka, który znajdował się w cieniu Drogby, nie wykorzystujący finalnego karnego, dającego ostatecznie triumf United. Ronaldo nie strzelający swojego karnego w konkursie jedenastek, broniący Czech.
Tam się działo naprawdę niesamowicie dużo.
Nie, no ja się tutaj zgodzę, że pod względem obfitości przeróżnych incydentów to ten finał otwiera szczęki, naprawdę, rozwiera je.
Tak.
I jeszcze dodatkowo, jak sobie policzymy fakt w tej całej naszej tutaj ocenie tego, że obaj jesteśmy sympatykami angielskiej piłki, to dla nas ten finał rzeczywiście ma bardzo, ale to bardzo duży ładunek.
Tak.
Poza tym ten finał i zdarzenia, które miały miejsce na Łużnikach, miały kluczowe zastosowanie w podsycaniu atmosfery finałów przed finałem w 2012 roku.
Mhm. Tak, tak, tak.
Później zresztą to się złożyło na tą fantastyczną kompilację różnych filmów, która dała efekt w postaci tego świetnego filmu Chelsea Against All Odds.
Mhm. No tak. Tak, tak, tak.
Dlatego, dobra, ja się tutaj przychylam, Krzywy, do twojej argumentacji ostatecznie i mimo wszystko, pomimo tego, że na początku chciałem czwórkę dać, kupuję tą argumentację, którą poniekąd wcześniej już też jakoś przerobiliśmy i dajemy tutaj wspólnie piątkę przy finale z 2008 roku.
Piątka. Dobra. Mhm. Okej, 2009 rok.
Znowu United w finale, tym razem Barca.
Tak. Była szansa na obronienie tytułu.
Tak, kurczę, powiem...
I no niestety, ale no to był słaby finał.
Zgadzam się.
Pierwszy kwadrans United się w miarę tam coś broniło, ale broniło, przepraszam, atakowało, broniło się całe później, całe spotkanie. To jak Ferdinand dał ciała przy kryciu Messiego, przy tej drugiej bramce, to już jest podsumowanie tego spotkania, więc myślę, że to taka no dwójka.
No nie, tam rzeczywiście kosmiczne błędy w kryciu. My się śmiejemy teraz na przykład z krycia United w starciu z Sevillą, gdzie tam Aaron Wan-Bissaka nie ogarnia, co się dzieje, ale tam wtedy naprawdę piłkarze United dali mega ciała.
Tak.
No wyobraźcie sobie, że odpuszczacie...
Vidic na raz zagrał z Eto'o przy pierwszej bramce. Słabo. Pod kontrolą przede wszystkim bardzo spotkanie.
Odpuszczać... Dokładnie, pod kontrolą Barcy, tutaj się też zgodzę. Poza tym ten finał przez to, że był pod kontrolą, zabrał to, co najcenniejsze z finału takiej dużej imprezy, jaką jest Liga Mistrzów, czyli dramaturgię i coraz to większe emocje, które narastają wprost proporcjonalnie do czasu, który upływa.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc ogólnie rzecz biorąc, ja się tutaj skłaniam w stronę dwójki Krzywy.
Ja również, ja również, ja również.
Barcelona oczywiście nie zabieramy jej, że nie odbierajcie tego personalnie jako przytyk w stronę Barcy, po prostu ten mecz był pod jej kontrolą, dlatego no, niezbyt wiele tutaj znajdujemy argumentów na rzecz tego, że powinno to się znaleźć wyżej. A jeszcze nie dokończyłem tego wątku z kryciem. No, śmiejemy się z stoperów United, czy też z bloku obronnego, bo wiadomo, że Aaron Wan-Bissaka stoperem nie jest, ale jak sobie przypomnicie właśnie ten moment, w którym Messi strzela z główki w polu karnym, w którym jest dwóch kolosów, no to nie, no to jest jakiś JK, to jest LOL i tutaj się trzeba z tego śmiać.
Mhm. Przeskakuje Ferdinanda.
2010 rok, Inter Bayern. Dla wielu ten finał jest bardzo symboliczny, bardzo taki też przy okazji kultowy, no dlatego, że Inter z José Mourinho zgarnia w pragmatyczny sposób, pokonywał.
Mhm. To jak w półfinale pokonywał Barcelonę.
Otóż to, więc ta droga do finału Interu, ta cała historia związana z Internazionale jest rzeczywiście rozdmuchiwana.
No.
Dla calciofili ten finał na pewno będzie klasa.
Tak.
Będzie tutto perfetto i będą niesamowite emocje z nim związane. Ja powiem szczerze, oglądając ten finał, przypominam sobie, że rzeczywiście no były pewnego rodzaju emocje, ale moim zdaniem tutaj zagrały w większym stopniu te poszczególne, tak, ale te poszczególne jakby takie jednostkowe incydenty w tym spotkaniu.
Taktyki Mourinho.
Dwie bramki Milito w pierwszej, drugiej połowie.
Julio Cesar zgrywa na Milito, ten główką do Snydera, a Snyder do Milito i mamy 1-0, a później Van Buyten zrobiony jak dziecko przez Milito.
Tak. Tak. No Jose Mourinho triumfujący, Javier Zanetti podnoszący Puchar Mistrzów. Ale kurczę, gdybym ja się miał tak przyznać, to szczerze powiedziawszy, chyba jednak bym skłaniał się w stronę trójki i dałbym tutaj średnią ocenę i umiejscowiłbym go pod finałem z 2007 roku.
No tak, trójka, trójka. Bayern oczywiście swoje szanse miał, to nie było jednostronne spotkanie, ale no, Mourinho zabił ten mecz, powiedzmy, w pewien sposób.
Dobra, 2010 za nami, 2011. Znowu United i znowu Barca.
Znowu Barca.
No, lepszy troszkę. O, jakie synchro.
<laughs> Trochę lepszy finał niż ten z 2009 roku. United ze swoją bramką, co prawda nie powinna być uznana, bo Chicharito był naspalony w momencie podawania do niego. No ale bramki naprawdę bardzo ładne padały, chociażby Taruneja czy Dawida Villi.
Oj, Dawid Villa. Ciasteczko rzeczywiście.
Ciasteczko. No i ten Messi, o Jezu, jak on to strzelił wtedy?
Ładne, ładne to wszystko było.
Czemu widzisz, że nie podszedł bliżej? A, dobra, nie będę już tutaj O.
Taki kapeć Leo, ale kapeć bardzo charakterystyczny dla niego. No to dobra, co, trójeczka? To lepiej niż w 2009 roku, więc nie będziemy tak brutalni.
Sujeczka, tak myślę, no.
Dajemy to na poziomie trzecim.
Tak.
2012 finał. Finał, który początkowo budził pewne zastrzeżenia nasze, dlatego zastanawialiśmy się, nie wiedząc dokładnie, jak go przydzielić.
Mhm.
Chcieliśmy coś zrobić pomiędzy trójką a czwórką, takie 3,5, ale dlaczego?
Tak.
Krzywy, wytłumacz.
No słuchajcie, ja mam z tym meczem takie gorsze wspomnienia, bo powiem szczerze, wynudziłem się do tej 80.
Do 80 minuty.
minuty. Tam naprawdę były szachy, mecz w miarę pod kontrolą Bayernu, który no nie potrafił zbyt wiele tam zrobić. Dopiero Müller wsadził głowę tam, gdzie nikt się nie spodziewał, że ją wsadzi.
I ta końcówka i dogrywka jednak zrobiły to spotkanie, no i karne magiczne.
Tak.
Jak to mówił, powtarzamy to za każdym razem, it's written on the stars.
Nie, nie. It is written in the stars, Gary Neville, tak.
Tak.
Ale nie, przepiękne jest to, jak duża dysproporcja tu się rysuje. Po pierwsze ten mecz, który do 80 minuty był okej, względnie, ale nie jakiś mega szał.
Mhm. Tak.
I po tych dwóch bramkach jak się zaczęło dziać. I jeszcze ta dogrywka, która zaczęła się od faulu Didiera Drogby, później Petr Čech broniący rzut karny Robbena. Nie, no niesamowite zwroty akcji również w tym finale.
Mhm.
No i przede wszystkim, co też istotne, znowu rzuty karne i tym razem już Didier Drogba podchodzący.
Mógł strzelać.
Jak nie podszedł w 2008 roku, tak podszedł w 2012.
Mhm.
Mógł strzelać i wykonał swoje zadanie wyśmienicie. Co prawda Bayern tam miał no trochę pecha, no ten słupek, czy jeszcze Schweiniego, też dość symboliczny.
Tak, Olic też nie strzelił.
Ta płacząca niemalże ściana czerwonych kibiców za plecami Petra Čecha.
No wiadomo, finał na
No właśnie, finał Unser Stadt, unser Pokal, ten, więc jeszcze unser, nasz klub jeszcze był tam.
Allianz Arena. Ja. Tak.
Więc dajemy ostatecznie chyba czwórkę, nie?
Czwórka.
Zgadzamy się co do tego, że tutaj sporo emocji było.
Tak.
2013 rok.
Tutaj bym oscylował wokół trójki. Każdy się spodziewał jednak, że ten mecz nie zostanie zabity przez Robbena w końcowej fazie tego spotkania i będzie dogrywka i więcej emocji.
Tak. Chcieliśmy tej dogrywki, zdecydowanie.
No Bayern rozpędzony w tamtych finałach Ligi Mistrzów, podobnie jak zresztą Borussia, bo nie przez przypadek się pokonuje przez Real Madryt 4-1 na własnym boisku.
Tak.
Lewy strzelając 4 bramki.
Ale gdyby ten finał skończył się po dogrywce, bądź też po rzutach karnych, to ta ocena byłaby wyższa.
No później swoje szanse były. Tak.
Ja miałem taki bardzo duży niesmak, kiedy Robben strzelał, to był przecież 89 minuta.
Zresztą oglądaliśmy u mnie i każdy z nas, jak ja byłem niesmaku kibicem Borussii, ale każdy miał z nas nadzieję na więcej po prostu, no.
Tak, chcieliśmy trochę więcej z tego meczu, dlatego dajemy tutaj ostatecznie trójkę i umiejscawiamy obok tych widocznych już finałów.
Mhm.
2014 rok. Decima.
Decima.
Decima i powiem szczerze, kurczę, ten...
Bardzo zacięty mecz do momentu główki Ramosa.
Tak.
Każdy z nas modlił się, żeby była dogrywka, bo mecz był taki bardzo szachowy, jak to ostatnio się cały czas posługujemy.
No nie, no tutaj też cholizmo wjechało na stół i to też troszeczkę zabrało
No właśnie. No i ten Casillas, który zawalił bramę przy strzale Godina.
efektowności temu spotkaniu. Nie wiem, ostatecznie dajemy chyba pomiędzy trójką a czwórką się zastanawialiśmy, ale damy czwórkę.
Więc... Mhm.
Po pierwsze, nie, do piątki moim zdaniem trochę za daleko, bo tutaj to cholizmo blokuje.
Nie, do piątej za daleko.
Moim zdaniem czwórka przez po pierwsze liczbę bramek, bo się worek z bramkami rozwiązał w dogrywce w bardzo ładny sposób.
Mhm. Szkoda, że jednostronnie, ale...
Symboliczne, kultowe już momenty z tego finału, ostatecznie wieńczący to wszystko z rzutu karnego Cristiano. Przy okazji, to też jest śmieszne, Gareth Bale strzelał poza tym jednym finałem z Juventusem, w każdym <laughs> finale, no bo z karnego jakby później liczyć też Atletico, również to taki niechciany, jakby odrzucany, pewnie wypierany przez kibiców niektórych Realu element, który tutaj również gra.
No. Finał.
No nie wiem, 2014 moim zdaniem na 4.
Mhm.
2015 rok. Kurczę, Barca Juve, finał, który okej, był w miarę interesujący, w miarę intrygujący przed rozpoczęciem tego spotkania.
Wiadomo, to trio z przodu rządziło, co prawda
MSN.
Argentyńczyka wyręczył Rakitic, otwierając wynik spotkania.
Tak.
Potem ten Morata dobijający strzał Teveza. No jakoś tak zbyt wiele tam się jakoś nie działo. Juve nie postawiło się tak bardzo, jak każdemu się wydawało, że to zrobiło.
No to nie był finał na 2. Moim zdaniem to nie był też finał na 4.
Nie, na dwa nie.
To był finał dobitek przede wszystkim.
O tak.
I strzałów takich, no, bo
Suarez też z dobitki faktycznie.
Suarez z dobitki, Morata z dobitki,
Morata z dobitki. Rakitic tak na pustą w zasadzie, prawie na pustą.
Rakitic po podaniu Messiego prawie że na...
Iniesty.
Iniesty, przepraszam, po podaniu Iniesty prawie że na pustą. Neymar, który strzelił, no tak po prostu też mało spektakularna bramka.
To już była końcówka meczu, Juve się otworzyło i...
Tak, nie, no moim zdaniem trójka.
Tak, trójka.
Trójka i tak to zostawiamy. 2016 rok. I tu jest moim zdaniem buła. Tu jest buła i tutaj należałoby mocno ten finał zgnoić. Chociażby z jednego powodu.
Oblak, ręcznik.
Oblak, ręcznik, tak, rzuty karne, no, Juan Fran strzelający w słupek, to jedyny niestrzelony karny.
Właśnie.
Ale tutaj więcej jeszcze wyrachowania niż w tym finale 2014 roku moim zdaniem.
Te bramki też takie...
Bramka Carrasco, wcześniej bramka to jest po tym rzucie wolnym, takie przecięcie Sergio.
Nie wiadomo jak w ogóle padnięta przez... Jak padła ta bramka, tak koślawo.
Nie, jeżeli tak umiejscowiliśmy finał z 2009 roku, to moim zdaniem finał z 2016 roku również możemy tutaj spokojnie, bez żadnych skrupułów dać dwójkę.
To tutaj musi być podobnie. Mhm.
Myślę, że kibice Realu się na nas nie obrażą, biorąc pod uwagę pozostałe finały, a nawet jeżeli się obrażą, to ich wybór oczywiście.
Słuchaj, to jest nasza...
2017 rok. Tutaj...
No na pewno lepiej niż 2016.
Nie, no to był przyzwoity finał. Nawet powiedziałbym, że efektowny.
Ale to nie jest... Tak, wynik taki sam jak 2014, ale jednak
No po regulaminowym czasie gry, a nie po dogrywce, więc nie no, trójka, nie no, czwórkę też ja bym był w stanie wybronić ze względu na ładne, na momenty i ładne bramki.
wiadomo. Trójka bym dał. No dobra, no. A dobra, ładne bramki, bo Mandżukić i Casemiro.
Casemiro, Mandżukić, dokładnie.
Dobra.
Krysia, który ładował po jednej i po drugiej stronie i się cieszył w swój charakterystyczny sposób, piła Modricza, zresztą ta fajna na takie przecięcie przy tej linii końcowej. 4 moim zdaniem się broni.
Mhm.
W 2018 roku mieliśmy finał, który moim zdaniem jest bardzo spektakularny, ale momentami widać było, że Liverpool się już nie podniesie, że leżał na deskach, że raczej nie będzie w stanie nic odpowiedzieć na te dwa babole Kariusa.
Na pewno, jeżeli chodzi o bramki. Mhm. Bo tej bramce... Tak, no po tej bramce Mane jeszcze była jakaś nadzieja, ale faktycznie później Karius wypaczył i...
Niczym. Karius wypaczył, ale Karius też dodał temu spotkaniu to, tak, takiego smaczku, który będzie rozpamiętywany przez kolejne dekady.
Smaczku takiego, no.
Przez długi, długi czas będzie to mu jednocześnie wypominane, ale też wspominane z punktu widzenia atrakcyjności tego spotkania.
Tak, na pewno. Mhm.
Poza tym potężna, no dobra, nie, potężna bomba to jest jeden wątek, która się powinna zatrzymać na rękawicach Kariusa, ale potężna pod kątem spektakularności, ekwilibrystyczna bramka Garetha Bale'a. Zaraz po wejściu, ile to było? 2-3 minuty po wejściu Garetha Bale'a?
No zaraz, od razu.
Nie, moim zdaniem tutaj można byłoby się zastanawiać nawet nad piątką, ale nie, to była chyba trochę przesada.
Gdyby Liverpool więcej dał, to mogłaby być piątka, ale tak.
2018 ląduje na czwartym poziomie. I uwaga, 2019 rok, nawet nie polemizujcie z nami, nawet nie polemizujcie.
Tak.
To jest najgorszy finał i chcieliśmy coś dać na jedynkę, dajemy 19.
Najgorszy finał. Nie chodzi, O to, że wygrał Liverpool i że Tottenham się z nim mierzył, że w sensie, bo mecz, no tak, ale mecz zabity w drugiej minucie, czy tam wtedy, kiedy był karny.
Nie, no tak, ale to też jest wątek, który w naszych subiektywnych wrażeniach się przebija się na pewno do tej decyzji finalnej. Dokładnie, mecz się skończył w drugiej minucie. Mecz się skończył w drugiej minucie. Później już oglądanie tego meczu nie przysparzało nawet w 50% takich emocji, nawet w 50%.
Jak chociażby mecze z drugiego miejsca, w sensie, które mają dwójkę.
I no nie, no z trzeciego, z drugiego okej, bo były tam też i w 2009, i w 2016 moim zdaniem momenty, które były bardzo zbieżne z tym z finałem z 2019 roku.
No dobra, no.
Nie zabieramy oczywiście triumfu Liverpoolowi, bo to była nagroda, na którą Liverpool Jurgena Kloppa zasłużył, ale mecz naprawdę to nie był mecz na finał.
Zasłużył.
To nie był mecz na finał.
Nie, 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 nie.
To był mecz na fazę grupową Ligi Mistrzów, autentycznie. Więc moim zdaniem tutaj ten mecz należy umiejscowić bardzo nisko.
Na eliminację do Ligi Mistrzów.
O, no okej, tu już jest deptanie po jednej i po drugiej drużynie i po tym finale. No dobra, to by był nasz ranking. Oczywiście widzicie ranking przed swoimi oczami, podzielcie się własnymi typami, komentarzami na temat, bo wiemy, że obiekcji będzie cała masa zapewne.
Podzielcie się waszymi. Będzie gorąco pewno w komentarzach.
No i dajcie znać, co sądzicie o nadchodzącym również finale. Zbliżamy się. Wielki moment, wielki finał.
Ciekawe, na którym miejscu go umieścimy.
Dziękujemy. O właśnie, ciekawe.
No.
Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego materiału. Do zobaczenia, trzymajcie się.
Widzimy się jutro.
Cześć.
Pa.